Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym losowaniu, tym razem z giveaway numer pięć, czyli na trzy kałasznikowy. Dzięki wszystkim za wzięcie udziału. Dużo nowych osób. Dzięki, że dołączyliście. Przejdźmy od razu do losowania, nie ma co tutaj za bardzo wydłużać. Wczytam tylko komentarze. No i dobra, jedziemy. Trzecie miejsce. Hades. Proszę. A tutaj pan N R G chce ode mnie taniego skina, please. Niestety ja nie prowadzę Caritasu. Jeszcze raz powiem, że ja nie rozdaję skinów tak o sobie. Jedynie giveawaye, ewentualnie na live. Przejdźmy teraz dalej do pana Hadesa. Pana Hadesa to ja mam znajomych, naszego y, progracza. Nowa oferta na Steam. Co ty tak dzisiaj mulisz? A może to jeszcze raz wejdźmy w ekwipunek. Kolejny giveaway jak zwykle. Od dzisiaj. Gdzie jest Hades? E, nie widzę. A jest. Od dzisiaj do yy, do środy, powiedzmy. Na trzy M-ki z tłumikiem Nitro. A i tam może jeszcze jakąś nagrodę pocieszenia. Tak jak dzisiaj. Trzecie miejsce, tak? Czyli Kałasznikow Predator. Złóż ofertę. Tylko jeszcze potwierdzę. I już poszło. Dobra. Kolejna osoba.
Kolejną osobę teraz wylosujemy, czyli teraz drugie miejsce. Mikołaj Sobczak. A tu już muszę zerknąć, bo niestety ja nie znam po nazwisku, to nic mi to nie mówi. <laughs> Gdzieś ten Mikołaj jest. Yy... Michał. I co? I nie wiem w dalszym ciągu. A jest Mikołaj Sobczak, ok. Miejsce drugie. Kałasznikow. W sumie to nie wiem jaki, zaraz muszę zerknąć. Szmaragdowe pręgi. A, to już poznaję, poznaję po ikonce. Też świeża osoba dopiero co do nas dołączyła i proszę na dzień dobry. Opłaca się brać w tych giveawayach, no bo w sumie wiecie, no niby jest dużo osób, znaczy dużo, no teraz jest chyba z dwadzieścia. Ale łatwo tutaj jest coś dostać, tak? Zatwierdzone. Tak, chłopaki sobie odbiorą, jak tam wrócą. Nie wiem, czy się uczą, czy jak, znaczy się Hades to chyba w pracy. I pierwsze miejsce. Oczywiście jak wylosuję te same osoby, no to wiadomo, że skina nie dostaną. Drugi raz. Czyli tak jak zawsze. I losujemy pierwsze miejsce. Trojen. Proszę bardzo, on to ma kurczę farta. Trojen dostanie Kałasznikowa niebieski laminat. Tutaj temu panu to podziękujemy. Już kurczę, takie czasami ludzie głupoty wymyślają, jak nie jakieś urodziny, to pierdoły, co mnie to obchodzi. Ja nie prowadzę Caritasu, nie rozdaję za darmo. Trojen, gdzie ty jesteś? Jesteś może online? Nie jesteś, no dobra.
Ktoś chce jakiegoś skina, to niestety musi się zapisać w giveawayu i spełnić oczywiście warunki, tak? Czyli zaprosić znajomych, dać suba, jak jeszcze nie dał, łapkę. No oczywiście zostawić tradelink w komentarzu, bo jak ktoś tylko się coś tam wpisze, nie zostawi tradelinka, ja bym go wylosował, no to wiadomo, że nic z tego nie będzie. Ja pierdzielę, ja cię nie widzę w ogóle. Mam nadzieję, że ty nie zmieniłeś ksywy swojego niku, bo czasami to tak lubicie. <clears throat> Sorry. Sobie pozmieniać. <laughs> Dobra. Nie będę przedłużał, bo przecież ja go tak co nie znajdę. Gdzie ty tutaj jesteś? Chyba na samym dole, tak? Trojen jest, dobra. Trzy nagrody lepsze. A właśnie, no bo ostatnio was się pytałem, jak chcecie, czy chcecie. Gdzieś wejdę, zobaczę. To nam się kolega trochę spóźnił. No ale dzisiaj kolejny giveaway, także niebieski laminat trafia do Trojena, czyli pierwsze miejsce. Jeszcze tylko nagroda pocieszenia, którą za chwilkę wylosuję. Tylko potwierdzę. A, już wiem, dlaczego jest tak nie inaczej, bo żeś ty cholera jasna zmienił ksywę. Teraz masz jest, tak? <laughs> Potwierdzone.
Nie zmieniajcie tych ksyw, bo później widzicie, później jak ja mam kogoś szukać, to jeszcze raz wam pokażę, że Trojen to Trojen, tak? Żeby nie było żadnych niedomówień. On się wpisywał jeszcze po prostu w giveawaya ze swoją starą ksywą. Ale to jest ta sama osoba. Dlatego zawsze musicie podawać swoje trade linki, bo nawet jakbyście zmienili ksywę, tak jak właśnie w tym wypadku, to i tak was tam namierzę. Tak, teraz co? Aha, jeszcze nagroda pocieszenia, czyli digielek w StatTraku. Zobaczymy, do kogo trafi. One shot, one kill. One shot, one kill. Dobra, tak będzie szybciej. Nagroda pocieszenia do ciebie trafi. O, i mamy tutaj chłopaka. Jak ktoś uważa, że po prostu tak jest lipa z tym właśnie, że jest więcej skinów tańszych, to luz, niech napisze w komentarzu. <clears throat> Niech napisze w komentarzu, czy to możemy zmienić zawsze. Tylko że mi się też wydaje, że po prostu więcej nagród tym lepiej, tak? Niż na przykład tam. Aha, jeszcze muszę potwierdzić. Ale zapomniałem. Ok. Także te cztery skiny są do odebrania. Tutaj macie wszystkich wygranych. Trzy nagrody plus jedna nagroda pocieszenia. I teraz tak, skoro to już mamy z głowy, dzisiaj rusza kolejny giveaway. Od dzisiaj do środy. Te same zasady co zwykle, czyli dajcie suba, jak jeszcze nie daliście, łapkę, trade link w komentarzu i zaproście przede wszystkim znajomych, tak? Bo ja to sprawdzam. Naprawdę ja to sprawdzam, czy są zaproszenia. Nie ma zaproszeń. Usunę linki. Trzy M-ki Nitro, żeby było sprawiedliwie. Trzy M-ki Nitro i jeden Digiel jako nagroda pocieszenia też z StatTraku.
Czyli od dzisiaj ja wam wszystkim porozsyłam, znaczy wszystkim znajomym, których mam na liście, to ja zawsze wam rozsyłam yy, informację, że jest nowy, nowy giveaway. I tak samo umieszczę na grupie, na pewno komunikaty będziecie widzieć. Także do zobaczenia. Na razie.